Cześć! Niech wŏs Bóg błogosławi przy arenie Zabrze, stadion Górnika Zabrze. Podobno jeden z najnowocześniejszych obiektów piłkarskich w Polsce. Któż to wie, pierōna? Zeszyt drugi. Ja, Jahwe, kocham cię. Uświadom sobie, że byłem z tobą. Na modlitwie? Także wtedy. Błogosławię cię. Dlaczego? Dlaczego mnie odrzuciłaś? Ja jestem Jahwe. Nie lękaj się. Nie lękaj się. Czy czułaś się szczęśliwa podczas tych spotkań i dyktand? Tak. Jakże więc mogłoby tak być, gdyby wszystko pochodziło od złego? Podaj mi twoje imię. Byłam podejrzliwa. Jahwe jest moje imię. Kochaj mnie. Ja, Jahwe, pomogę ci.